Biblia wielokrotnie oświadcza, że wszechświat jest dowodem na istnienie nieskończonego Stwórcy. Dla każdej myślącej osoby jest to oczywiste, a sumienie każdego zna prawa Boże i że wszyscy wielokrotnie je łamaliśmy. Tak mówi list do Rzymian, pierwszy rozdział, drugi werset. Zdrowy rozsądek mówi nam również, że kara za złamanie prawa, nawet raz, nie może być zapłacona przez doskonałe przestrzeganie go w przyszłości lub przez jakąkolwiek liczbę dobrych uczynków. Przeciwstawiając się temu oczywistemu faktowi, religie oferują różne schematy, tak naprawdę oszustwa, aby uspokoić Boga poprzez rytuał lub dobre uczynki. Ci, którzy trwają w takiej religijnej nieuczciwości, naruszają własne sumienia i odrzucają przebaczenie, na które z natury wiedzą, że nie mogą zasłużyć, ale które może zapewnić tylko Bóg. Dlatego nie można ich usprawiedliwiać, ponieważ nigdy nie słyszeli, że Chrystus zapłacił pełną karę za ich grzechy, kiedy umarł. Odrzucili to, co wyraźnie mówi im wszechświat i sumienie. Ale ty wiesz, że Jezus umarł za wszystkie grzechy. Dlatego uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Przestań wierzyć sobie, uwierz Jezusowi. Przestań ufać sobie, zaufaj Jezusowi. Przestań wierzyć w siebie, uwierz w Jezusa Chrystusa Pana. Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony, bo tylko w Panu Jezusie jest ratunek przed należną Tobie karą piekła wiecznego.